Ganado la partida Icy Heights corre para terminar Icy Tower. Let's go, moi drodzy, tutaj jakiś banan przed nami. To zaraz będziesz wybananitowany. Oj, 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 ja chciałbym wyskoczyć, nie udało się wyskoczyć. Jest strasznie dużo ludzi. Jakiś noob jeden, my. Tutaj jest, jeszcze jest jakiś hitek, citek, tak pro, spacja mi nie działa. A i tak, słuchajcie, jestem na prowadzeniu. Znaczy, tamten gość, co tam wystrzelił, to on chyba po prostu musiał wyskoczyć, bo to jest niemożliwe, że gościu jest tak szybki, a ja spadłem. O nie, no nie, no gościu, co ty wyprawiasz, mordo, co ty wyprawiasz? Dobra, dobra, dobra. Let's go, let's go, let's go. Muszę tutaj wyskoczyć, muszę tutaj wyskoczyć. Nie! Dobra, fatalnie, słuchajcie, jest fatalnie. Czy uda mi się przejść? Nie, no chyba mi się uda, tak przynajmniej mi się wydaje, chociaż teraz jak ja się tak odbijam, to mogę mieć troszeczkę lipę, bo się znowu odbijam. Czy ja będę ostatni? Czy ja będę, słuchajcie, ostatni? Dawaj, dawaj, Macioch, Macioch, Macioch! <laughs> Najgorsze, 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 najgorsze Icy Heights w moim życiu i myślę, że w waszym też. Natomiast mimo tego, że było to absolutnie najgorsze Icy Heights w historii Stumble Guys, udało mi się przejść. Ale mamy tutaj, słuchajcie, Stefa Promax. To jest gościu z tym skinem, którego mam teraz ja, czyli oczywiście Miss Miau, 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 miau. Dobra, i na over and under. I już nie będzie, słuchajcie, tak łatwo, w sensie dla moich rywali. Bo dla mnie będzie łatwo. Dla mnie będzie to, słuchajcie, nic innego jak majo jajo. Dobra, ciach, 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 okej. Już się, słuchajcie, troszeczkę gości wykoleiło, ale nie ma cioch, nie, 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 nic z tych rzeczy, patrzcie, oni sobie odpadają. Mnie takie jest w ogóle sytuacja, że co, że ty odpadasz. W ogóle mnie to nie interesuje, bo ja sobie robię ciach, ja sobie robię ciachens, ja robię sobie tutaj jeszcze szachens, machens, dobra, i pyk, i patrzcie, mamy tutaj, słuchajcie, jesteśmy tutaj na prowadzeniu. Znaczy, no nie jesteśmy na prowadzeniu, ale jesteśmy bardzo blisko, jest, słuchajcie, ten tach pro, jest tach pro, ja sobie robię ciach, ja sobie robię mach i ja robię sobie tak, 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 mamy go, słuchajcie, mamy go, rozpapililiśmy go, pokonaliśmy go, znaczy, no on też w sumie przeszedł, więc będziemy się z nim klepać, ale najistotniejsze jest to, że nie przeszedł ten drugi kitek citek, ten wiecie, słuchajcie, ten Promax jakiś tam, słuchajcie, bo on był mismia, a nie, go już nie ma. Aha, dobra, to ja się w takim razie troszeczkę zagubiłem, ale tak pro, cały czas, to jest tak pro, to jest Macioch. O, mnie macie, człowieku! Ale jeżeli to oglądasz, to cię pozdrawiam. Wiesz, o co chodzi, to jest taka sportowa złość, no nie, bo to jest sport. Stumble Guys to jest sport. Jeżeli ktoś się jeszcze z tym nie zgadza, to niech zobaczy tę gierkę Block Dash Not Kaigas. Tutaj będą naprawdę duże emocje, słuchajcie, nie tylko dlatego, że jest święty Mikołaj, ale wiadomo, że święty Mikołaj przynosi prezenty. Nie tylko dlatego, że jest ochroniarz ze Squid Game'a, a wiadomo, że w Squid Game'ie działy się różne dziwne rzeczy, ale również dlatego, że jest tutaj Macioszeszek Haker w skinie Miss I to, słuchajcie, zwiastuje nic innego jak to. Dobra, ten gościu, słuchajcie, on wie, on ma już przerąbane po tym, co zrobił. Nie no, słuchajcie, chciałem powiedzieć, że ja tutaj, jako że jestem kitkiem citkiem, ej, dobra, gościa chyba odłączyło. Widzieliście, się przestał ruszać, nie wiem, słuchajcie, czy mama go zawołała na obiad, czy może mu po prostu internet przestał działać, ale patrzcie, ej, dobra, ten diabełek jest beznadziejny, w sensie, no to jest po prostu taki straszny tryhard, taki, że muszę cię zniszczyć, użyję nogi, użyję piąchy, użyję nawet, słuchajcie, jakiegoś dedosa, wszystkiego, co tylko dała mi ludzkość, żeby cię pokonać w grze Stumble Guys, muszę was pokonać. No to taki tryhard, słuchajcie, nie bądźcie takim tryhardem, serio, nie bądźcie takim tryhardem, bo takie tryhardy są beznadziejne, tak? Zamiast sobie tutaj pykać elegancko giereczka, ciach, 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 to on będzie pokazał, no ale on ma dobre, on ma nawet nick toxic, patrzcie, toxic. Toksyczny nick, dobra, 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 ja sobie robię ciach, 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 teraz szybko, słuchajcie, trzeba, ciach, okej, okej, czy mi się uda? Uda mi się przejść i teraz jeszcze, słuchajcie, dobrze, mamy to, jestem sam w finale z tym typem, nie wiem, jak ja, słuchajcie, to przeżyłem, ale jest dobrze, jest naprawdę dobrze, chociaż to było bliskie, serio, mówię wam serio, tutaj się troszeczkę nie popisałem i teraz robimy, słuchajcie, ciach i dzięki nodze już nie mam problemu z przechodzeniem tych przeszkód, które to zawsze były dla mnie najcięższe. Dobra, teraz to jest, słuchajcie, ciężkie, ale my sobie przeskoczymy klasyfikado, nie wiem, co się z nim stało, z tym typem, ale mówiłem wam, że będą prawdziwe emocje, mówiłem wam, że będzie Diagonal Partida, mówiłem wam, że będzie wszystko, także to jest prawdziwy sport i handluj z tym typie. Humble Stumble Guys, no ja bym chciał, żeby tutaj wszyscy byli humble wobec mnie, ponieważ ja tutaj, słuchajcie, muszę wygrywać. Oczywiście, słuchajcie, zobaczymy, jak długo uda mi się budować tą pasę zwycięstwa, ale z tym skinem myślę, że może ona, słuchajcie, nawet być bliska nieskończoności, chociaż tam widziałem tego kitka citka, co ja mam, tego mis... Dobra, tutaj sobie poczekamy. To jest, słuchajcie, dopiero ćwierćfinał, więc tutaj nie ma w ogóle pośpiechu. Oj, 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 dobra, okej, to było dziwne, bo ten gościu mnie jakoś przyblokował, ale spokojnie, spokojnie, nic tu się nie dzieje, bo mamy Carolina! Ej, <laughs> dobra, Carolina, Carolina jest z nami, słuchajcie, w półfinale, ponieważ mamy tutaj Rondę Terminadę, Ronda Terminada. I pytanie, słuchajcie, gdzie jest ten typ? Gdzie jest ten typ? Nie ma go! Nie przeszedł, ale jest Carolina. Jeżeli Carolina to ogląda, to ja cię pozdrawiam bardzo serdecznie. Sequente, 3 kropeczki, kropka, kropka, kropka. Również pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Dawajcie, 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 jakakolwiek gierka. I tak wszystkich tutaj rozwalę. Jakiś laser tracer, botbash na półfinał, a może na finał. Wszystko jedno. I tak zostaniecie rozjechani. Ej, ale serio, dajcie jakąś gierkę, dajcie jakąś Space Race. Okej, Space Race'a nie lubię za bardzo.
Bo tutaj jeden, przez to, że jakby tak wolno się biega i lata, to tutaj jeden błąd po prostu kosztuje cię 3 lata świetlne. No nie wiecie dokładnie, o co chodzi, ale postaramy się, słuchajcie. Ja dam z siebie wszystko. Dobra, polecimy sobie tędy. Teraz sobie polecimy tędy. Lecimy za Aminezem. Aminez 25. Proszony jest do informacji. Okej, już widzę, słuchajcie, że moja droga nie jest najszybsza, ale nie jest też najwolniejsza. Dobra, ciach, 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 ciach. I teraz tak szybko, słuchajcie, zwinność kota. Zwinność i szybkość kota. Czy te, słuchajcie, głazy ich dogonią? Nie wiem. Czy ja chcę Amineza rozwalić? Nie wiem, ale nie będę ryzykował po prostu jakiegoś głupiego ruchu, bo jeszcze na nim stracę. Dobra, tutaj, żeby, słuchajcie, tylko nikt mnie nie pobił, bo byłaby to bardzo nieprzyjemna sytuacja. Widzę, że, słuchajcie, tutaj dużo ludzi biegnie. No i pytanie, słuchajcie, gdzie tylko będzie finał? Gdzie będzie... No chyba muszę pobiec środkiem. Muszę, słuchajcie, pobiec środkiem, bo to po prostu daje mi największe szanse na wygraną. I mamy po lewej stronie, okej, to nie jest dobra sytuacja, bo tu jest dużo ludzi, ale powinno się udać, słuchajcie, powinno się udać. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć i jesteśmy! Przechodzimy! Klasyfikado, widzicie, słuchajcie, no to jest Space Race, naprawdę emocjonująca gierka, bo gdyby tylko kilka osób poleciało lewą stroną, a nie środkiem, tak jak ja, no to byłby przypał, ale wszyscy polecieli właśnie tak jak ja, wiecie dlaczego? Macioch, Big Brain, 220 IQ. No i po prostu to się nie mogło nie udać, moi drodzy. A tutaj mamy Botbash! Najlepsza gierka, która, jak każdy wie, każdy gracz na świecie Stumble Guys wie, że Botbash to jest gierka Maciocha, także słuchajcie, tylko trzeba to teraz potwierdzić, serio. Ta zwinność kocura się tutaj przyda. Dobra, dawajcie, daj, bo jestem mia, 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 mia. Kotek kocha, patrzcie, serduszka. Widzicie, wysyła wam serduszka, bo kotek kocha bardzo, bardzo wszystkich kocha. Kotki, citki, kitki, bardzo kochają, dlatego serduszkują. Dlatego proszę nie uderzać kitacita, proszę nie uderzać go. Oj, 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 okej, już jedna pani odpadła i to bardzo mnie cieszy. Dobra, jeszcze ta dynia by odpadła, ja nie chcę tej dyni, tego Frankensteina też nie chcę. Boję się po prostu, tutaj wiecie, jeden cios i cię po prostu nie ma. Zmiata ci z planszy dosłownie i w przenośni, bo no, jest to jakaś plansza, da się z niej spaść, więc można być zmiecionym. Dobrze, kolejna osoba odpadła. Jestem z tym Stumblesteinem, jestem z tym miśkiem. Amines, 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 Amines odpada. O jogo, no do Amines, słuchajcie, odpadł. No dobrze, mamy już w takim razie podium, co jest bardzo fajną sprawą, ale podium, słuchajcie, to nie jest to, po co tu przyszliśmy. Absolutnie nie. Okej, już mamy, słuchajcie, jest ten Stumblesteinik, no niestety Amineza nie ma z nami, ale to dobrze poniekąd, no bo po prostu mamy łatwiej wygrać. Dawajcie, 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 niech ten gościu sobie odpadnie. Ej, serio, typie, daj mi wygrać. Ja mam tutaj, oj, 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 zbyt gęsto, zbyt gęsto dla Maciocha, ale nie, żartowałem, jestem zbyt zwinny, słuchajcie, ta gra po prostu jest zbyt prosta. <laughs> Clasificado, clasificado, ronda terminada. Ja go na dola partida. Czy ktoś, słuchajcie, wątpił, że Botbash to gierka Maciocha?
Jeżeli wątpiliście, <laughs> to pozdro, ja go na dole partida! Moi drodzy, idzie nam tak wybitnie, że oferta rara również musi oddać. Dobrze i lecimy! Jugada, Fortunata, Rara, Major. Ja, słuchajcie, nie patrzę, będzie 5 skinów rzadkich lub lepszych za 5 zł. Nie, żartuję, żartowałem. Zapłaciłem za nie 4,73, więc pomyślcie, słuchajcie, że mogłem za to sobie kupić na przykład batona na stacji benzynowej, no bo normalnie baton nie jest taki drogi, ale na stacji benzynowej no to z piątaka kosztuje, także mogłem mieć batona, ale ja dla was otwieram Raro Major! I pytanie, słuchajcie, czy to... Nie, jeszcze się kręci, a jednak się kręci, słuchajcie, widzicie? Jednak Kopernik miał rację i teraz się przestało kręcić i mamy jedno epiko, a tak to poza tym to mamy kupę i jeszcze więcej kupy. Bingo round! Mam nadzieję, że moim rywalom zakręci się potężnie w głowie, bo tutaj trzeba wszystkich rozpapilić. Dobra, mamy jakieś, słuchajcie, mocne skinki i tak dalej. Ja sobie polecę tędy, bo ja lubię sobie tędy lecieć. Okej, nie dziabnęło mnie, tutaj też mnie, słuchajcie, nie dziabnie. No i elegancko, no i elegancko. Może nie jest to najszybsza droga, ale nie, no i co to? No widzicie, słuchajcie, tylko gościu zobaczył skina, na którego go po prostu nie stać pewnie. Nie ma 750 gemów, bo nie jest takim potężnym graczem i na turniejach, słuchajcie, nie wygrywa potężnych nagród. W sumie ja też nie wygrywam potężnych nagród, ja po prostu, słuchajcie, robię tutaj content. Dobra, robimy tak czy siak, robimy ciacha, pewnie się po prostu czaił na czerwonego nika, ale mamy klasyfikado, mimo tego, że chciał mnie pokonać. Nie pokona mnie, nie pokona mnie nikt, słuchajcie, a zwłaszcza Marcinio! Macioch? Marcinio? Macioch? Nie, on mnie nie pokona. Player IS4XRTHVTW również mnie nie pokona. Chociaż w rundzie pierwszej udało mu się przejść, ale nic dwa razy w życiu się nie zdarza. Także do półfinału, słuchajcie, się z nim... Nie no, do półfinału z nim lecimy. Do finału się z nim pożegnamy. Nie wiem, czemu tu jest taki lag, ale dobrze, mamy już Siguiente. Kropka, kropka, kropka. I co nam maszyna losująca odda w tym momencie? Nie wiem, słuchajcie, chciałbym dostać jakąś gierkę, nie wiem, eliminacyjną. Myślę, że to by było spoko, bo tam byłoby mi łatwiej jednak na tych mapkach wyścigowych troszeczkę liczy się więcej szczęścia, jak resp, albo jak kto, czy nie wiem, na przykład ktoś cię nie wykosi, no nie? Dobrze, mamy Humble Stumble, czyli giereczka jak najbardziej wyścigowa, a nie eliminacyjna, ale damy z siebie wszystko. Resp jest na miejscu, ale ten gościu obok mnie, ten ze skinem tego smoka, on mnie już, słuchajcie, denerwuje, bo on mnie na początku, słuchajcie, wykosił, ale dobrze, lecimy sobie, lego, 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 dobra, polecimy sobie tędy, mamy to, mamy to, moi drodzy, jesteśmy na prowadzeniu, jest dobrze, póki co, bardzo mi się to podoba, no oczywiście to jest półfinał, oj, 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 ale go wywaliło, gościa, słuchajcie, przetrzepało, ej, czy on przeskoczył przez to? Nie wiem, słuchajcie, czy ten ziomek to przeskoczył, ale on ma w niku pros. I on naprawdę może być, słuchajcie, prosem. Ja jestem na drugim miejscu, więc wydaje mi się, że ci ziomale nie są aż tacy dobrzy. Chociaż na serio, tutaj naprawdę liczy się troszeczkę szczęścia. I player IS4 X IS4 XRTHVTW jest w finale! On chce mnie zniszczyć, ale ja mu na to nie pozwolę, bo ja muszę to wygrać. Jeżeli, słuchajcie, tego nie wygram, no to idę grać w Roblox. Nie, żartowałem, żartowałem! Idę grać po prostu w piłkę nożną Cristiano Ronaldito. Ej, serio, gdybym miał skina Cristiano Ronaldo, to automatycznie wygrywałbym wszystkie gierki. No i Lavaland to jest fantastyczna gierka, na której myślę, że mogę rozwalić każdego, nawet Oik Pros! Tylko pytanie, jak dużo oni będą mnie bić? Tutaj po prostu trzeba uważać, serio, słuchajcie. Tutaj taktyczny umysł Maciocha musi wejść do gry. Patrzcie, ten gościu na przykład, widzieliście? Widzieliście? Czy wy to widzieliście, co on chciał zrobić? Człowieku, człowieku, przecież mnie w podstawówce uczyli o takich rzeczach. Na historii mnie uczyli, że o, tutaj w ten dzień, tego roku, o tej godzinie użytkownik taki i taki będzie chciał cię uderzyć. Słuchajcie, no to jest ewidentne, a w ogóle tutaj mamy starcie mumii, patrzcie. Są dwie mumie, a ja sobie biegnę tutaj. Ja jestem kitem citem, ja nie chcę się kumplować z ludźmi. Ja chcę być samotnikiem. Do tego ja sobie uciekam. Okej, no dobra, słuchajcie, no jest dobrze, jest dobrze, jest Roblox. Jest Sergio, który nie, Sergio nie odpada, Sergio się trzyma dobrze, ale Lewek niestety odpada, znaczy niestety, nawet dobrze. Ten Roblox, słuchajcie, chyba nie wydaje się groźny, w sensie, kurde, no gościu z nickiem Roblox miałby mnie, słuchajcie, pokonać, no nie wiem, czułbym się dziwnie, ale spoko. Trzeba, słuchajcie, wiecie, no nie można nie doceniać rywala, dobra, Sergio odpada! Dobrze, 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 a ja mam, słuchajcie, teraz lipę, więc ja sobie przeskoczę tutaj, gitarka, siemanko, bardzo dobrze i teraz go zrzuciłem, let's go! Dobra, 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 teraz słuchajcie, jak ja, ej, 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 ja mam lipę, mordo, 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 nie, nie, nie gadajcie, <laughs> nie gadajcie, nie, nie! Roblox 213, skoczyłem mu na głowę. Stumble! To jest, słuchajcie, giereczka, którą graliśmy dzisiaj zdecydowanie. No po prostu wypada ona dzisiaj często, ale wiecie, ja nie mogę sobie tutaj wybierać, jakie gierki chcę, a jakie nie chcę, bo wszystko lecę, wiecie, no jakby longiem, no nie? W sensie, że wszystko jest po prostu pod rząd, więc nie mogę wam wybrać ciekawszych gierek albo nudniejszych gierek, w sensie, nie no, nudniejszych to bym nie wybierał chyba, no Maciek, no jesteś kitkiem, citkiem, który wysyła serduszka, także nie wybieraj nudnych gierek. Oczywiście, że nie wybieram, no nie, zrzucił mnie kot! Kot mnie zrzucił, kot mnie zrzucił. Dobra, słuchajcie, no i tak to jest ćwierćfinał, więc tutaj na luzie powinienem przejść, ale widzicie, słuchajcie, takie są właśnie koty. Takie są właśnie, więc ja go muszę wyciąć! Tak, wykosiłem go, po prostu go tak, słuchajcie, zrobiłem. Tak go zrobiłem, jak MZK. ZMT, tak jest. Ej, poczekajcie, bo w ogóle tutaj jest strasznie dużo ludzi. Oni strasznie wolno dobiegli, to jest tylko jakiś humble stumble, ludzie. Dobrze, ronda terminada. Mam nadzieję, że w półfinale nie trafimy już Humble Stumble. No, raczej nie trafimy, ale wiecie, o co chodzi. Tutaj wszystko jest możliwe. Jajo! 3, 2, 1! Duszek w lewym górnym rogu. To jest mój zawodnik, słuchajcie. Jajo! Jeżeli pan Jajo to ogląda, no to powiem ci tak, mordo. Masz dobry nick. Pajo Jajo! Okej, słuchajcie, no będę mu kibicował, oczywiście. Nie dam mu wygrać, bo to by nic nie dało, tak? Nawet gdybym ja był pierwszy, on byłby czwarty, to on byłby drugi. Tutaj mamy Rocket Rumble, Captura Las Banderas, więc mam nadzieję, że będę w drużynie z Bajo Jajo. No nie!
Nie jestem... Nie, no dobra, no to w takim razie bajo jajo. Sorry, mordeczko. Ale na razie, mówię ci, na razie, mówię ci eluwa, maciuwa. Dobra, słuchajcie, oczywiście robimy moją taktykę, którą to ja wymyśliłem. Później my wszyscy, o, jest jajuwa, jest jajo, dostał, słuchajcie. Ubite jajówki teraz będą. Dobra, słuchajcie, jest tutaj kitek. O, jest kitek, citek, dobra. Ten gościu sobie odpada, nie wiem, o co chodzi, on jest robotem, a wpada do... Okej, dobra, to jest dziwne, słuchajcie, co się tutaj dzieje? Dobra, ja tego gościa wywalę, żeby nie było. I przejmuję flagę! Gramy we flagi. Przejmuję flagę! Dobra, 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 okej. Tutaj przejęta została flaga. Ci będą już na pewno, słuchajcie, chcieli mnie rozwalić, więc ja muszę po prostu... Ty, typie! Wyjazd! Nie ma tak! Ej, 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 kolejny typie, wyjazd! Ty weź się! Ej, dobra, słuchajcie, bo tutaj ten Creed 2507 nie gra, ta N09, ona próbuje przyjąć flagę, a mi się to nie podoba. Ja tego nie lubię. Dobra, tu jest strasznie dużo ludzi, muszę ich powstrzymać, muszę ich zatrzymać, najdłużej jak jestem w stanie, bo tutaj jest Blair Pro. Ej, dobra, strasznie dużo tych niebieskich tutaj jest, nie wiem, o co im chodzi. Dlaczego oni nie grają? Nie wiem, słuchajcie, mi to odpowiada. Mi to nawet pasuje! Dobra, Creed 250... Zobaczcie, ej, serio, niech po prostu się nie patrzy. Ciach! Gościu, jak on leciał daleko. 8 do 1. Ej, co ty robisz? Wyjazd! Nie, nie, nie! Ajajaj, wpadłem. 8 do 4. 8 do 4 to nie jest, słuchajcie, taka przewaga, żeby jej nie odrobić, więc musimy lecieć. Musimy zadzierać kiecec i lecec. Dobra, dobra, ciach. Teraz robimy, słuchajcie, ciachensa i tutaj tak, ten gościu spadnie, tak, dobrze spadł, bardzo fajnie, 7 do 4, to widzicie, to widzicie. Już nasza przewaga topnieje, tutaj leci tak bombeczka, okej, ja przeżyłem, tamta ziomalka też, słuchajcie, przeżyła, dobra, tędy chyba będzie lepiej. Tutaj przejmują flagę, bardzo fajnie, ja sobie przechodzę tutaj, ciach, okej, wyskoczyłem jeszcze raz i teraz tak, nie macie, typie, wypad! Wypadł, dobra, Creed 2507 cały czas, słuchajcie, trzyma naszą stronę z tego, co widzę. Okej, okej, dobra, teraz tak, po prostu ja będę, słuchajcie, absorbował ich uwagę, tak jak zresztą zawsze, żeby oni nie mogli przejąć tych flag, ale widzę, że przejmują mimo wszystko. Dobra, mamy klasyfikado. Nie, Pruroga! Nie doszło, słuchajcie, do prorogi, no niestety. Jajo! Wybacz mi, panie jajo, że musiałem to zrobić. Ale zostałeś rozpapilony, typie. Dobra, dawajcie finał, dawajcie finał. W mojej drużynie, słuchajcie, Paint Splash. Naprawdę mogliby dać jakiegoś Honey Dropa, Laser Tracer, gdzieś, gdzie mógłbym pokazać mojego potężnego skina. A tutaj, słuchajcie, dobra, tutaj przynajmniej o tyle plus, że mnie szeryf, słuchajcie, uczył, jak tutaj być po prostu najszybszym. Okej, już jednego trika nie wykorzystałem, ale tutaj wykorzystam drugi. Robię ciach, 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 okej, okej. I widzicie, słuchajcie, dzięki temu jestem szybszy. O nie, nie, nie ta emotka! Jak? O dobra, jestem jednak, słuchajcie, beznadziejny, ale dobra, cały czas, słuchajcie, się trzymam. Jedna osoba odpadła, bardzo fajnie, tutaj, słuchajcie, robicie ciach, tutaj robicie ciach, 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 okej, jest na gitarce i teraz patrzcie, widzicie, dzięki temu ja tutaj nadrabiam po prostu i teraz patrzcie, co się dzieje w tym momencie. Robicie ciach, robicie ciach, robicie ciach, nie, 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 i jeszcze tutaj miałem respawn, ja cię kręcę, no i gdyby tylko tamto nie uciekło, to bym z wszystkich, słuchajcie, rozwalił, no ale na Paint Splash to nawet mi się nie chciało wygrać.